Cześć, jestem Michał i witam Was na moim kanale World in Polish. Tutaj uczymy się języka polskiego, ćwiczymy polską wymowę, uczymy się nowych słów i wyrażeń. I dzisiaj bardzo praktyczny filmik. Będziemy uczyć się słów i wyrażeń dotyczących jadalni czy pokoju stołowego, tak zwany dining room. Zacznijmy od czegoś, czego już się uczyliśmy, ale celem szybkiego przypomnienia. Przypomnijmy sobie, jakie to tutaj przedmioty mam u siebie na stole. Zaczynając od tego, łyżeczka do herbaty albo kawy, filiżanka do kawy albo herbaty ze spodeczkiem, czyli spodek do filiżanki i filiżanka do kawy lub herbaty. Tutaj mamy talerze i sztućce, którymi możemy spożywać wiele różnych posiłków. Najczęściej będzie to lunch albo obiad, czy kolacja na gorąco. Tutaj widzimy talerz głęboki. Zwykle ten talerz głęboki będzie używany do zupy albo do salad. I tutaj jest talerz płaski, duży talerz. Będzie on używany do głównego dania. Załóżmy, podadzą nam do ziemniaków, mięsa, surówek i tym podobne. Tutaj widzimy jeden mniejszy widelec do sałat czy sałatek, surówek, do zakąsek. Tutaj widzimy większy widelec, widelec do spożywania mięsa, kartofli, ziemniaków i tego typu potraw. I tu oczywiście mamy nóż. Nóż używamy do krojenia mięsa, czy ziemniaczków, czy innych potraw na mniejsze kawałki, żebyśmy mogli je spożywać przy użyciu widelca. W pokoju stołowym mamy duży stół na wiele osób. Ten stół jest prawdopodobnie wystarczający na, policzmy, trzy, sześć, osiem osób. Ten stół jest bardzo stabilny i można go też rozłożyć i wtedy może więcej osób zjeść też przy tym stole. Tu widzimy elementy ozdobne, to jest świecznik, tu jest kwiatek w doniczce z zielonymi liśćmi czy liściami i tutaj widzimy innego typu świecznik ze świecą ozdobną. Tutaj jest obraz na ścianie, ten obraz jest w kształcie prostokątnym i takim wydłużonym. Ściana jest koloru szarego. Za stołem z krzesłami dużymi, wygodnymi widzimy tutaj kredens albo szafę na różnego typu szklanki, naczynia, kieliszki. Widzimy tutaj są kieliszki do wódki, do szampana, do koniaku, szklanki do drinków albo do whisky.
I tutaj jeszcze inne rzeczy, następne kieliszki do wina, kieliszki do jakichś drinków, załóżmy margarita i jakieś elementy ozdobne. Jeśli chcemy zawołać wszystkich na obiad, możemy zadzwonić tym dzwoneczkiem. Trochę starodawne, ale bardzo fajne. Tutaj na kredensie też widzimy wazon ozdobny z czerwonymi serduszkami i mm, sztucznymi, co prawda, ale pięknymi czerwonymi różami. Nad stołem jest piękna, ozdobna lampa, dająca nam oświetlenie dla wszystkich, żebyśmy mogli sobie wygodnie i fajnie zjeść przy tym stole. To tyle na dzisiaj. Dzięki, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Popierajcie ten kanał, to jest nowy kanał na YouTubie, także zapisujcie się i dajcie like. Cześć, do zobaczenia.